Oto w ten przepiękny dworski klimat do dworku Romanowskich w Sułowie przyjechali my wszyscy w sprawie ogłoszenia wyroku Dnia Pańskiego 7 grudnia 2019 roku. Wprowadzić oskarżonego.
Skazany, skazany.
Następuje ogłoszenie wyroku. Sąd rodzinny w składzie: Białogłowy: Grażyna, Bogusławyja, Agata z Wojtanisów, Anna Roman, Janina z Katarzyną od Konopków, Małgorzata po mężu Piotrowska, Dorota z Jurią od Rakowskich, Barbara i Lena Wysockije oraz mości pany bratów dobrodziejów Mariusza i Ksawerego Wojtanis, Dawida, Franciszka, Edwarda i Leona z Romanów, Romualda, Marka, Szymona, Jana od Rakowskich, Sławomira, Kacpra i Jaśka od Konopków, Tadeusza Piotrowskiego oraz Dawida, Damiana Wysockich ogłaszam, co następuje. Murgrabia, jego wysokość Waldemar Wojtanis, syn Jadwigi z domu Fejfer i Stanisława, w dniu 5 grudnia roku pańskiego 2019 roku skończył zacne 60 wiosen. Uzasadnienie wyroku. Po pierwszyje, tkliwość zadziwia tym bardziej, jak się widzi, jak mości murgrabia Waldemar, przed którym wszyscy drżą ze strachu w jegomościach ostały przy Wiejskiej w Kotrzegrodzie, zachowuje się z pełną galanteryją wobec słabszej połowy świata tego. Nawet gdy jest bardzo rozsierdzony, jego słabsza połowica, która rządzi nie tylko jego domem, ale i panem tego domu, o coś go poprosi, gniew jego topnieje natychmiast. Po drugie, jego dobre wychowanie cześć, graniczącą z ubóstwem, okazuje Białogłowom bezgranicznie. Ukłon za ukłonem, ucałowanie rączek za ucałowaniem, coby gliceryny użyć nie trzeba było. Po następnyje. Panie bracie, waszmość wasza, stawiamy się na wezwanie jako Sąd Najwyższyji i z szacunku do jednostek wszystkich nakazujemy, coby dzień, jak i nocy wszystkie, bez zbędnej troski i kłopotów minęły. Niechaj dobry los kłania w pas ci się. Werdykt. Wieleje oskarżać nie będziemy, bo sędziowa ława w osobach wezwanych wszystkich chciałaby zaznać jeszcze jadła i napitku. Więc komu dudy grają, niechaj mu i nogi dygają. W taniec po konsumpcji skoczyć nie wadzi, bo tym, co tańcują, radzi. Coby wyrok prawomocny bez prawa odwołania został, sąd rodzinny podpisuje i mocą pitych trunków pieczętuje.
I wszystkich bym prosił tutaj o podpisanie się.
Wyrok zapadł. Stawili się wszyscy? Ja chciałbym bardzo podziękować wszystkim przybyłym. No i życzę miłej, smacznego poczęstunku, no i miłej, udanej zabawy do białego rana.
Dziękujemy.
Zobacz, jakie życie piękne jest. Dziękuj Panu Bogu, że masz je. Dziś twoje święto jest i każdy o tym wie. A ja życzenia ci ślę. Bukiet życzeń najpiękniejszy z głębi serca Tobie ślę. Ta piosenka darem jest, by umilić życie Twe. Bukiet życzeń najpiękniejszy z głębi serca Tobie ślę. Żyj nam długo w szczęściu swym i uśmiechaj się jak nikt. Słowa płyną do ciebie z naszych serc. Zdrowia życzymy, bo to ważne jest. Miłość niech w twym sercu zawsze gra. Wszystko, co najlepsze, niech wciąż trwa. Dziś twoje święto jest i każdy o tym wie. A ja w głębi serca Tobie ślę. Ta piosenka darem jest, by umilić życie Twe. Dziś twoje święto jest i każdy o tym wie.
A ja życzenia ci ślę. Bukiet życzeń najpiękniejszy z głębi serca tobie ślę. Żyj nam długo w szczęściu swym i uśmiechaj się jak nikt.
Dzisiaj, Waldusiu, twe urodziny, zjedzie się znowu tu pół rodziny. Flaszka i kwiatki, prezencik mały, dzień to jest huczny, mocno wspaniały. Waldek ugości, Waldek da kawy, u Waldka zawsze są zabawy. Rodzina hula, rodzina tańczy, kieliszek wódki, sok z pomarańczy. Jedni już siedzą, bo jest na stole, grzebiąc łyżeczką w swoim rosole. A panów grono jest uśmiechnięte, bo trzy flaszeczki już są pęknięte. Waldek ugości, Waldek da kawy, u Waldka zawsze są zabawy. Rodzina hula, rodzina tańczy, kieliszek wódki, sok z pomarańczy. Już w kuchni tańce, ktoś szklanki myje, u Waldka w kuchni nikt się nie kryje. Głośna muzyka, światła, lasery, bo tylko Waldek ma te bajery. Waldek ugości, Waldek da kawy, u Waldka zawsze są zabawy. Rodzina hula, rodzina tańczy, kieliszek wódki, sok z pomarańczy.
Bigosu miska jest galareta, widać na stole jest znowu feta. Tak więc bawimy i nie żałujmy, wódeczką naszą lekko się strujmy. Waldek ugości, Waldek da kawy, u Waldka zawsze są zabawy. Rodzina hula, rodzina tańczy, kieliszek wódki, sok z pomarańczy. Waldek ugości, Waldek da kawy, u Waldka zawsze są zabawy. Rodzina hula, rodzina tańczy, kieliszek wódki, sok z pomarańczy. Waldek ugości, Waldek da kawy, u Waldka zawsze są zabawy. Rodzina hula, rodzina tańczy, kieliszek wódki, sok z pomarańczy. Waldek ugości, Waldek da kawy, u Waldka zawsze są zabawy. Rodzina hula, rodzina tańczy, kieliszek wódki, sok z pomarańczy.
100 lat,
100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam.
Ugości, Waldek da kawy, u Waldka zawsze są zabawy. Rodzina hula, rodzina tańczy, kieliszek wódki, sok z pomarańczy. Waldek ugości, Waldek da kawy, u Waldka zawsze są zabawy. Rodzina hula, rodzina tańczy, kieliszek wódki, sok z pomarańczy.
Dzień dobry. To są moje urodzinki. Dobrze się bawimy? Tak. Czy ja jestem już stary? Nie.
Ależ jaki głos bujny, a jaki uśmiech błyszczący.
O, kto to mówił? Gdzie jest moja żona?
Podobny z oryginałem?
Tacy sami.
Nie.
O, tam, z tamtym oryginałem.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Ale wiesz, że i podobny do Waldka.
Do Sławka.
Do ciebie.
Ale Sławek na tle, zobacz.
Patrz, okularów nie mam.
No okularów, a te okulary. Sławek włosów tak siwych nie ma.
O, głowa mi się odkręciła.
W tym wieku też na koło głowy lata.
Ale jestem wygimnastykowany. Jestem stary? Nie. Za późno. Koniec.
Dawid! Dawid! Mamy sponsora.
Chciałaś zjeść dziadka?
Chciałaś mnie zjeść?
Chciałaś dziadka zjeść?
Nie, nie wolno jeść dziadka.
Nie wolno.
Dawid gotowy?
Obkręć głowę dookoła.
Sponsor jest.
Ja? Mam obkręcić głowę? Nie umiem. W drugą? Nie. Jestem taki szalony.
Tak tańczy.
Dobra.
Patrz, jak twój syn tańczy.
Super. Nie, jeszcze miednica mu się złamie.